Daj kibicom też puchary.
Sebastian Kamiński, były piłkarz Floty, obecnie zawodnik Pogoni Nowe Skalmierzyce. Co porabiałeś od, od odejścia z Floty w dwa tysiące piętnastym?
Kurczę. Co porabiałem? No dużo, dużo lat minęło, co jak się nie mylę, chyba jedenaście czy dwanaście lat to się jakoś tak minęło. Co porabiałem? No wiele klubów zwiedziłem gdzieś tam w Polsce po kolei, czy mówiąc to, to było Zawisza to była, później Zawisza był, później była Bytowia, później był Widzew, później była znowu Bytowia, Grudziądz, Elbląg i tak dalej. I później tak naprawdę trzy lata temu gdzieś tam wróciłem w, re, w rodzinne strony i, i gdzieś tam zacząłem granie w piłkę godzić troszkę z pracą i z trenerką.
A dlaczego akurat Pogoń?
Pogoń tutaj w rejonie jest, że tak powiem, dobrą marką i, i takim klubem mocno poukładanym, że tak powiem, na, gdzieś tam na rynku tutaj ostrowskim, kaliskim i, i gdzieś tam tutaj w, w, w tą stronę. Także byli, byli konkretni, dogadaliśmy się szybko i, i stąd też taki wybór.
I jak wspominasz pobyt w Świnoujściu?
Kurczę, jak wspominam, no jedno z najlepszych moich wspomnień z tych wszystkich klubów, które miałem, bo tak naprawdę e, tam miałem szansę wypłynąć na, gdzieś tam na tą głębszą wodę, e, jak to się mówi. E, dostałem prawdziwą szansę właśnie tam, e, od trenera Kafarskiego wtedy. E, I tak naprawdę mam bardzo same dobre wspomnienia z, z floty.
I dwa słowa o dzisiejszym meczu na koniec.
E, dwa słowa. Myślę, że to był taki mecz troszkę, można powiedzieć, wyrównany. Nam udało się gdzieś tam strzelić tą bramkę gdzieś tam z dystansu. Flota też, Flota dużo, można powiedzieć, więcej operowała piłką w posiadaniu piłki, ale gdzieś tam mniej to się przekładało na sytuacje bramkowe. Natomiast my mieliśmy sytuację bodajże z trzy albo cztery, a strzeliliśmy dwie bramki, więc w ostatnim czasie gdzieś tam nam to wychodzi, że, że nawet jak nie stwarzamy jakby nie wiadomo ile tych sytuacji, to jesteśmy konkretni pod bramką przeciwnika.
Co, co byś chciał powiedzieć kibicom w Świnoujściu?
Co bym chciał powiedzieć? Chciałbym ich na pewno pozdrowić i życzę, życzę im powrotu na, na poziom centralny, bo, bo tam jest ich miejsce.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.